Dzień dobry, witam dzisiaj Państwa. Mamy, mamy poniedziałek, minęła dwunasta pięćdziesiąt, więc czas najwyższy na to, żeby nasze spotkanie dotyczące rynku walutowego zacząć. Poniedziałek, czyli okres, kiedy próbujemy nakreślić sobie jakieś scenariusze na najbliższy tydzień, próbujemy znaleźć te wątki, które nam zagrają. Czasu mam niedużo, bo tylko kwadrans, więc powiem o tym, co najważniejsze i pewnie jutro dopowiemy sobie też resztę. W każdym razie w piątek mieli Państwo takie moje podsumowanie tygodnia, więc mam nadzieję, że tam już część rzeczy starałem się dobrze wyjaśnić. No i teraz tak pokrótce o tym, co się takiego pojawiło nowego w, w, przez weekend, tak, co, co tutaj może mieć na rynki wpływ. Ja pozwolę sobie przyłączyć teraz ekran na, na prezentację. Już, o, proszę bardzo. Powinno być to dostępne. Tak, to, co się pojawiło w temacie od, od piątku do dzisiaj, to tak, mamy ten chiński gest, czyli mamy, proszę Państwa, deklarację o tym, że Chińczycy zaostrzają przepisy dotyczące ochrony własności intelektualnej. Tutaj będą bardziej ścigać tych, którzy, mówiąc post, mówiąc wprost, podrabiają, podrabiają rzeczy innych. To oczywiście było, jest cały czas jednym z istotnych elementów, które, którym zależy Amerykanom, więc ten gest jest odbierany dzisiaj rano dobrze i to tak naprawdę tłumaczy, dlaczego w poniedziałek rano ma, mieliśmy po pierwsze luki na indeksach giełdowych. To jak ktoś spojrzy na indeks DAX czy S and P pięćset, to widać takie właśnie dziury na wykresach. I dlaczego dzisiaj rano te waluty bezpieczne, czyli, czyli japoński jen, czyli szwajcarski frank, a także amerykański dolar są nieco słabsze, tak? Czyli po prostu nastroje nam się poprawiły. Rynek próbuje przekuć kolejny raz jakiś taki właśnie chiński gest na korzyść tego, że być może już wkrótce zobaczymy tą pierwszą fazę umowy. Dlatego jeszcze dodam taką rzecz, że w piątek po południu, czy jeszcze przed tą informacją, która się pojawiła w niedzielę, w piątek po południu mieliśmy po raz kolejny wystąpienie Donalda Trumpa i po raz kolejny te same słowa o tym, że umowa będzie wkrótce, że, że strony nad tym pracują i, i że to wszystko idzie w dobrym kierunku. Ale oczywiście Trump według, tak powiem, swojego, swojego stylu dodał, dodał, że umowa będzie, jak oczywiście będzie korzystna dla Amerykanów. W odpowiedzi Chińczycy powiedzieli, że umowa powinna uwzględniać i respektować poszanowanie dla obu stron i interesy obu stron. Więc takie odbijanie piłeczki i widać, że no rynki, tak powiem, próbują widzieć szklankę do połowy pełną, czyli do połowy pustą, do połowy pełną, czyli próbują z tego całego miszmaszu po raz kolejny wyciągnąć dla siebie jakieś, jakieś em, korzyści. Natomiast no ja się troszkę boję tego, że jednak em, te informacje, które były wcześniej w zeszłym tygodniu, na przykład o tym, że strona amerykańska być może rozważyłaby odroczenie w czasie ceł na chińskie produkty, jakie są planowane piętnastego grudnia, że to pokazuje nam, że jest pewna furtka na to, żeby wyciągać w czasie te negocjacje. Czyli to, o czym Państwu mówiłem, taki, takie coś, co przerabiamy w przypadku Brexitu, tak, że coś się przeciąga, odwleka w czasie i nie widać końca, tak? Podobnie może właśnie być z tą umową fazy pierwszej, że ona nam się przerodzi w taki, taki właśnie pseudo-Brexit, tak? Tak naprawdę z punktu widzenia, z punktu widzenia, proszę Państwa, interesów Amerykanów, to tak naprawdę moim zdaniem Trumpowi paradoksalnie może właśnie być na korzyść to, żeby tą umowę jak najpóźniej podpisać, tak? Czyli żeby robić takie wrażenie na rynkach, że już coś wkrótce się pojawi, natomiast generalnie jakby w interesie jest to, żeby ona była w lutym, w marcu, tak? A nie teraz, ponieważ szybko się zgra. Czemu o tym mówię, szybko się zgra? Chociażby z tego powodu, że jak z, poczytamy sobie dzisiaj rano też agencję Reutera, to tam jest taki bardzo fajny wątek mówiący o tym, że źródła donoszą o tym, że trudno będzie przejść do fazy drugiej negocjacji. I o tym dobrze też pewnie wie sam Donald Trump, dlatego, dlatego chciałby, żeby tą fazę pierwszą parafować, powiedzmy sobie, jak najbliżej wyborów, tak? Bo jeżeli parafuje ją teraz, to potem mamy jeszcze jedenaście miesięcy kampanii wyborczej, o tym rynki już zapomną i tak dalej, tak? Więc, więc to też jakby jest istotne. Więc ta moja uwaga, że jeżeli będziemy widzieć brak jakichś dalszych informacji w tym tygodniu, które by nas przybliżały do umowy handlowej, czyli jeżeli, jeżeli do połowy grudnia ma być to podpisane, to moim zdaniem już w najbliższych dniach powinniśmy poznać datę i miejsce spotkania prezydentów. Jeżeli tego nie poznamy, no to rynki zaczną się jednak martwić tym, że po prostu nam ta umowa gdzieś się rozmywa, bądź powiedzmy sobie odpływa w czasie, tak? I to oczywiście niekoniecznie musi być dobre, bo wtedy nam się uwaga przesunie w stronę słabych danych, tak? Bo niestety, ale te dane, które pojawiły się w piątek, z wyłączeniem U S A, generalnie były kiepskie. Tutaj mogę Państwu pokazać tu kalendarz, cofniemy się trochę w czasie. dwudziesty drugi to był piątek, no i zobaczmy sobie tak. Dla Europy indeksy, indeksy P M I wypadły słabo. Dlaczego mówię słabo? Ponieważ tym razem zwrócę większą uwagę, proszę Państwa, nie na przemysł, tylko na usługi. Czyli to, o czym mówiłem Państwu, że rozlewa się nam ten, to spowolnienie na inny sektor gospodarki. Więc strefa euro padła słabo. Jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, też wypadliśmy w piątek słabo, tak? Oba indeksy, czyli i ten przemysłowy, i ten usługowy, zeszły nam wyraźnie poniżej pięćdziesięciu punktów, więc w przypadku Wielkiej Brytanii już coraz trudniej jest rozgrywać to, o czym tu właśnie piszę Państwu, że dobre sondaże dla torysów coraz mniej działają na funta, tak? To dzisiaj rano być może też zaraz zobaczymy. No dzisiaj rano generalnie funt odbił właśnie dzięki tym sondażom, które pokazują, że torysi mogą mieć komfortową większość. Natomiast mam wrażenie, że to odbicie jest elementem korekty właśnie poprzez to, że ten czynnik makro zaczyna decydować bardziej, tak, że rynek dostrzega to, że gospodarka hamuje i, i od tego się nie da uciec, tak, więc y, tym samym Bank Anglii y, będzie szykował y, się pod obniżkę stóp procentowych w ciągu najbliższych miesięcy i to w połączeniu z Brexitem, który sam w sobie nie jest dobrym, tak? Oczywiście dobre jest to, że nam być może temat się rozwiąże, tak? Czyli że po prostu wyjdziemy w końcu na jakieś decyzje, tak? Czy że wychodzimy. Natomiast Brexit sam w sobie nie jest dobry dla gospodarki, w związku z tym te dane w połączeniu z Brexitem pokażą konieczność obniżenia stóp przez Bank Anglii i tego się funt moim zdaniem będzie coraz bardziej obawiał, tak? Natomiast no, na drugiej jakby, na drugiej jakby stronie mamy, mamy, proszę Państwa, dane, które napłynęły nam ze Stanów. Zarówno P M I przemysłowy, jak i usługowy padły lepiej i tutaj też dobrze wypadły nastroje konsumenckie na koniec listopada. To wszystko sprawiło, że dolar nam się zachowywał w piątek wieczorem lepiej. I teraz ta sytuacja, proszę Państwa, ma szansę utrzymać się być może też w tym tygodniu. Tutaj ten wykres, co Państwo widzicie przed oczami, to jest wykres dolar indeksu, który no nam pokazuje, że jesteśmy przy szczytach, które były w połowie listopada i być może mamy szansę je pokonać. Układ techniczny paradoksalnie zaczyna działać znów na korzyść dolara, więc, więc być może grudzień upłynie pod znakiem właśnie takiej zwyżki, pod znakiem ponownego podejścia pod szczyty, które były we wrześniu. Czyli dolar silny i dolar silny, uwaga, słabością innych walut. Tak? Taki scenariusz nam się może pojawić. Oczywiście nie od razu, nie dzisiaj, nie jutro być może, ale generalnie w tym tygodniu, tak? Na to Państwa wyczulam, że właśnie te dane pokazują ten rozdźwięk, tak? Że gospodarka amerykańska ma się lepiej i tam rzeczywiście Fed utwierdza się w tym, że nie musi na razie nic robić, że ta pauza, o której Jerome Powell i jego koledzy mówią, ma sens, natomiast no, inni niestety mają się o co martwić, Europejski Bank Centralny też ma się o co martwić, Bank Anglii, to już powiedziałem, więc jakby ten dysonans będzie, będzie widoczny, będzie działał się na, na korzyść dolara. Z tego, co warto jeszcze powiedzieć Państwu na dzisiaj, to oczywiście to, co jest ważne dzisiaj wieczorem w kalendarzu, bo spotykamy się jutro, więc też warto powiedzieć o tym, co jest na najbliższe godziny. I tutaj mamy dane, dane ważne dla Nowej Zelandii. Dzisiaj dwudziesta druga czterdzieści pięć. Dane kwartalne dotyczące dynamiki detalicznej sprzedaży, czyli de facto tego wskaźnika, który mówi nam o, o konsumpcji, o wydatkach, więc ważny z punktu widzenia decyzji Banku Centralnego Nowej Zelandii. Tutaj oczekiwania są takie, że ta sprzedaż nam odbiła do góry z zero przecinek dwa procent kwartalnie do zero przecinek pięć procent kwartalnie, więc dane raczej potwierdzające to, że, że nie jest źle. W zeszłym tygodniu dolar nowozelandzki był jedną z walut, która się zachowała najlepiej w koszyku G dziesięć. Ja może pokażę Państwu teraz wykres N Z D do dolara.
To będzie, proszę Państwa, ujęcie, ujęcie dzienne. I już nam się to ładuje. O, mamy ten wykresik. Zaraz go sobie przybliżymy. I tutaj widać, widać, że jesteśmy jakby przed taką decyzją o tym, czy wybić się do góry, czy wybić się ponad tą właśnie strefę oporu zero sześćdziesiąt cztery trzydzieści, zero sześćdziesiąt cztery pięćdziesiąt, tak? Wskaźniki taką możliwość dają. Tutaj dywergencji negatywnych nie widać jeszcze, ale oczywiście wiadomo, czekamy na dane. Jeżeli te dane dzisiejsze właśnie będą gdzieś wyraźnie powyżej tego poziomu zero przecinek pięć procent, to myślę, że rynek właśnie spróbuje zaatakować do góry tutaj ten, ten opór. To na dzisiaj na tyle. Pomału sobie kończymy nasz program. Tylko jeszcze pokażę Państwu w takim razie jeden wykres, bo mówiłem o funcie, ale nie pokazałem wykresu pary funt-dolar. Powiedziałem o tym, że, że te sondaże mają właśnie już mniejszy wpływ i się liczy teraz bardziej gospodarka i to, co będzie robił bank, bank, Bank Anglii. No bo jeżeli sondaże pokazują, że Boris Johnson wygra, no to już jakby jest to w pewnym sensie z-, nieco temat zgrany, tak? Przechodzimy do innego wątku. No i technicznie, technicznie funt dolar, jak widać, um, ujęcie dzienne, tutaj była szansa na wybicie do góry. To było w zeszłym tygodniu. Właśnie też to mówiłem, że formacja flagi być może tak, że wybijamy się do góry. To w piątek zostało wyraźnie zanegowane, więc to, co widzimy dzisiaj, to, tą białą świeczkę, to jest tylko korekta tego piątkowego e, spadku, więc my raczej będziemy tutaj powracali, powracali e, w dół i moim zdaniem mocnym wsparciem dla pary funt-dolar jest dopiero rejon jeden dwadzieścia siedem siedemdziesiąt, jeden dwadzieścia osiem zero zero, tak? Czyli tutaj gdzieś być może w tym tygodniu się pojawimy. Dobrze, to na dzisiaj na tyle. O tym, co na rynku się dziać może, to powiemy sobie też jutro, więc zapraszam do, zapraszam do, do programu we wtorek, też o godzinie dwunastej pięćdziesiąt. Dziękuję za uwagę.